Hej, tutaj Marbie z przyszłości. Chciałam Was przeprosić za szumy audio w tym filmie, ale takie są niestety realia pracy w budce. Maszyny są okropnie głośne, a mikrofon używałam pierwszy raz. Mam nadzieję, że mimo wszystko spodobał Wam się filmik, a ja następnym razem postaram się to zrobić jeszcze lepiej. Miłego oglądania.
Hej, ja jestem Marbie i witam Was z powrotem na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, znowu znajdujemy się w budce, ale tym razem nie będę pokazywała Wam swojego dnia, tylko po prostu podpowiadam na Wasze pytania, które mi zadawaliście na Instagramie, więc jeżeli jeszcze Was tam nie ma, to zapraszam Was oczywiście na Instagrama. Tych pytań było multum, słuchajcie, i teraz odpowiem na po prostu jakąś część z tych pytań, a na resztę będę odpowiadała w kolejnych Q&A, więc też koniecznie zasubskrybujcie, żeby być ze wszystkim na bieżąco. Stwierdziłam też, że nie będę nagrywała tego Q&A, wiecie, w domu, pod kocykiem, gdy wszystko jest takie super śliczne i w ogóle poukładane, tylko odpowiadam Wam na te pytania w budce, czyli pytania są o budkę, więc odpowiadam też na nie w budce. Przy okazji zobaczycie sobie jakieś takie urywki, co ja tutaj robię. Nie wyglądam najbardziej korzystnie, ale to są realia pracy w budce, tym bardziej, że mamy godzinę chyba zaraz 18, ja za 2 godziny kończę pracę. Jest gorąco, jest duży ruch i jest dzisiaj jeden z tych bardziej intensywnych dni, także zapraszam Was do oglądania. I co? Mam nadzieję, że zaspokoję Waszą ciekawość. Jaki smak będzie? No jasne. Dobra. Jak widzicie, naprawdę jest dzisiaj intensywnie. Ja idę po tabletę, żeby odpowiadać Wam na pytanka. Zacznijmy może od pytania, jak zaczęła się moja historia z budką. I dla tych, którzy śledzą mnie już tam, wiecie, od dłuższego czasu, rok temu i w ogóle na live'ach są, to pewnie doskonale znają tę historię, ale dla tych, którzy nigdy nie słyszeli, ja do Wolsztyna przyjechałam pierwszy raz, jak miałam jakieś bodajże 15 lat i tutaj miałam swoją przyjaciółkę, przyjeżdżałam do niej bardzo często w wakacje i stwierdziłam, że fajnie byłoby znaleźć też tutaj jakąś pracę, skoro i tak bardzo dużo czasu tutaj spędzam. I jakoś tak przez przypadek zobaczyłam ogłoszenie na Facebooku, że szukają do pracy w budce z lodami, zgłosiłam się tam. Pamiętam nawet dokładnie dzień, jak moja szefowa do mnie zadzwoniła. Właśnie z informacją, że byliby zainteresowani, żebym zaczęła tu pracę. Na początku miałam 3 dni przeszkolenia, to były 3 dni darmowego przeszkolenia. Teraz nie wiem, czy zgodziłabym się na darmowe przeszkolenie i to zawsze pamiętajcie, że jeżeli idziecie gdzieś do pracy, żebyście nie byli wykorzystywani na te tak zwane dni przeszkoleniowe, bo bardzo często jest tak, że tacy, jakby to nazwać, niemili pracodawcy robią sobie tak regularnie i dzięki temu mają po prostu darmową siłę roboczą. No ale po tych 3 dniach u mnie całe szczęście, wiecie, dostałam umowę wtedy i tak od 5 albo 6 lat. Słuchajcie, ja nie mam snapa, usunęły mi się wszystkie zdjęcia, wszystkie wspomnienia, nie mam pojęcia jakby co się działo po kolei, więc też przestroga dla Was, nie trzymajcie zdjęć na Snapchacie, bo go też mogą Wam ukraść.
I nie wiem, czy to było 6 lat temu, czy 5 lat temu, jak pierwszy raz przyszłam tutaj do pracy, ale tak regularnie co roku, chociaż na miesiąc, dwa, bo to nie było tak, że ja każdy sezon calutki pracowałam, bo pamiętam, że był na przykład taki rok, gdzie pracowałam bardzo mało. Dzień dobry. Możesz sobie normalnie wypić na przykład granitę, czy zjeść loda. Tak mogę i nie muszę za to płacić. Ogólnie nigdy nie było też tak, że jakby szef to powiedział jakoś tak oficjalnie, czy coś takiego, tylko raczej po prostu tak jest od zawsze, odkąd tu pracuję. Właśnie teraz mam ochotę na granitę. Co prawda nie ma już różowej granity, bo podczas tego, gdy nie pracowałam tutaj tydzień, wy ją wykupiliście, więc teraz znowu mamy żółtą i zieloną, ale tak mogę sobie nalewać. Dzisiaj na live jadłam sobie loda, więc jeżeli mam na coś ochotę, to sobie biorę i to jem. Ogólnie wiadomo, wydaje mi się, że gdybym, nie wiem, jadła tego jakoś nie wiadomo ile, chociaż nie, czy jeden człowiek jest w stanie zjeść tyle, nie wiem, lodów, granity i wszystkiego, co mam tutaj w budce, że szef mógłby mieć o to problem? Wydaje mi się, że nie. Jedyna zasada jest taka, że nieważne, czy to przychodzi do mnie mama, ciocia, babcia, tata, dziadek, znajomy, kuzynka, im muszę sprzedać. To nie jest moja budka, więc nie mogę im dać sobie czegoś w prezencie, tylko za każdym razem muszę wszystko im sprzedawać i nie mogę dawać znajomym za darmo. Czy wstydzisz się nagrywać przy ludziach w budce? Słuchajcie, mam wielki aparat w ręce. Tutaj chodzą ludzie. Robię live'a prawie codziennie. W sensie za każdym razem, jak jestem w budce, to robię live'a. Dosłownie w tym momencie państwo, którzy przychodzą tutaj pod budką, się na mnie patrzą i się uśmiechają. Ale nie, nie wstydzę się tego. Ja mam coś takiego, że mam małe poczucie wstydu. Nie wiem, z czego to się wywiązuje. Ja kiedyś sobie o tym myślałam i nawet rozmawiałam z moją mamą, że ja od dziecka chodziłam do szkoły muzycznej, więc wiecie, gdzieś tam występowałam na tej scenie i ja naprawdę nie mam czegoś takiego jak stres. Dzień dobry.
Szejka czekoladowego dostanie?
Tak, mały, duży. Czy zdarzyło mi się kiedyś pomylić smak lodów? Jeżeli tak, to co wtedy zrobiłam? I słuchajcie, to jest standardowa sytuacja, to nie jest nic takiego nowego, że mi się to zdarzyło, nie wiem, raz czy dwa. To jest, powiedzmy, sytuacja notoryczna, która się zdarza w momencie, kiedy jest duży ruch, a szczególnie pod koniec dnia, kiedy to się wydaje, słuchajcie, że praca w budce z lodami, o Jezu, to co to jest za praca? To jest tylko praca w budce z lodami. Ale jeżeli na przykład jest taka sobota, podczas której ruch jest po prostu tak ogromny, że wy tylko, wiecie, stoicie i co chwilę kasujecie i ludzie jeszcze bardzo często, ja jestem na przykład już nauczona teraz, że jeżeli idę gdzieś do jakiejś, wiecie, kawiarni, budki z lodami czy coś, to zazwyczaj po prostu mówię, jakiego, nie wiem, chcę loda, powiedzmy małego, dużego, a smaki naprawdę nie są ważne, a zazwyczaj jest tak, że klienci po prostu od razu przy składaniu zamówienia mówią smak, czyli na przykład poproszę jednego świderka małego czekoladowego, jednego świderka małego mieszanego, jednego świderka dużego czekoladowego, a to w momencie jakby, wiecie, nabijania na kasę nie jest ważne i te smaki mi się po prostu zaczynają mylić.
Ja za każdym razem wtedy powtarzam, że ja poproszę ilość lodów, ile ma być tych lodów, czy to mają być duże lody, małe lody, a smaki to i tak na końcu, chociaż bardzo często jest tak, że wiecie, na przykład ktoś mi powie, poproszę świderka, nie wiem, czekoladowego i ja wiecie, stoję tu, obsługuję, ktoś mi powie, poproszę świderka czekoladowego, to jest jak coś czekoladowy. I ja się odwracam i z automatu lecę po prostu ten środkowy, dlatego że to jest mieszany. Środkowa wajcha to jest lód mieszany, jest on najczęściej wybierany. To jest 99% przypadków, jeżeli ktoś wam bierze świderka, to bierze go po prostu mieszanego. I to już jest, wiecie, taki odruch, po prostu impuls do mózgu idzie, że odwracam się, wiecie, zrobić loda, no i od razu robię mieszanego. Więc tak, zdarza się bardzo często. Ja zazwyczaj wtedy po prostu go wywalam, daję, zjadam, cokolwiek. 9 zł. Ja widzę, że po prostu seria, w której zmieniam budkę na różowo, bardzo Wam się spodobała, bo jest też bardzo dużo pytań o tą serię, o to, kiedy następny odcinek, jakie kolejne rzeczy będę zmieniać. Ja nic Wam nie zdradzam, wszystko to musicie po prostu śledzić i wiecie, w kolejnych seriach, w sensie w kolejnych odcinkach tej serii będziecie widzieć zmiany. Na ten moment, no zobaczcie, no jest pięknie, po prostu mi się tak strasznie podoba widok budki od strony klienta i wiem, że klienci również to zauważają. I pytanie brzmi, czy kupuję te rzeczy za swoje pieniądze? Otóż słuchajcie, tak, na TikToku jest bardzo dużo spekulacji, za co ja kupuję, że na pewno to mi szef kupuje i ten szef o tym wie. Nie, słuchajcie, to wtedy nie miałoby sensu. Ja wiem, że dla wielu może się to wydawać dziwne, że ja wydaję swoje pieniądze na te rzeczy. Wiecie, ja tą pracę traktuję jako takie hobby, o ile można tak to nazwać. To nie jest tak, że ja w tej pracy pracuję cały rok i że to jest jedyne moje źródło utrzymania, bo tak nie jest. I więc chcę tutaj się czuć jak najbardziej komfortowo, chcę się czuć też najlepiej. Lubię ten różowy, więc jeżeli spędzam tu praktycznie całe wakacje, to chcę, żeby to było kolorowo, różowo, żebym się czuła dobrze, już o tym mówiłam, to ja mam się tutaj czuć komfortowo, więc tak, wydaję własne pieniądze na to, to nie są jakieś nie wiadomo jakie sumy, wiecie, z wypłaty mi zostaje jeszcze na jakieś moje inne, nie wiem, wydatki i czy nie wiem, jak zbieram na samochód, to jeszcze jestem w stanie coś tam uzbierać. Dzień dobry. Nie, nagrywam filmik na YouTube'a.
Dobra.
Mamy kiwi, w sumie tylko kiwi. To jest tak mocno zmrożone, że obawiam się, że to nie poleci, wiesz? Praca w budce jest uciążliwa. Słuchajcie, no to jest praca jak każda inna, która ma dużo plusów, o których ja wam mówię bardzo często, ale ma też bardzo dużo minusów. Czekajcie, bo nie wiem, czy ten pan nie chce przyjść i kupić, a ja dopiero co się rozsiadłam na mojej ławeczce, gdzie bardzo ładnie świeci słońce, mogłabym się poopalać. No ale właśnie przez to, że świeci dzisiaj tak to słońce, to nie mogę się opalać, tylko mamy ruch jak nie wiem co.
No tak, to do mnie, więc muszę wrócić do budki. No słuchajcie, co wam mogę powiedzieć? Praca jest uciążliwa jak każda inna praca, tym bardziej, że jest to praca z ludźmi. No właśnie, już znowu wracamy. No co wam mogę powiedzieć? Praca jest uciążliwa jak każda inna praca, tym bardziej praca z ludźmi. Czekajcie, muszę sobie zamknąć. Właśnie polega ona dosłownie na ciągłym kontakcie z klientem. Macie tutaj bardzo dużo bodźców i nie każdy jest przygotowany na to. Ja, tak jak już mówiłam, przedstawiam wam tą pracę zazwyczaj z takich pozytywnych stron, że ona jest fajna i w ogóle, że idźcie do pracy na wakacje, ale że idźcie do tej pracy podczas wakacji, ale musicie też brać pod uwagę to, że właśnie ta praca wymaga bardzo dużego kontaktu z ludźmi. Trafiacie na różnych klientów i musicie być na to przygotowani. Ja nie będę was oszukiwać, bardzo często jest tak, że wracam do domu i po prostu sobie, nie wiem, na przykład płaczę, bo jestem zbyt mocno przebodźcowana. Tym bardziej, że na przykład ja, wiecie, podczas pracy też nagrywam to, co robię teraz, to wiecie, gdzieś tam w środku, gdzieś wewnątrz mam taką irytację, powiedzmy w sobie, że chciałabym zrobić jak najlepszy materiał, jak najlepsze Q&A, że wymyśliłam sobie, że nagram to w budce, ale jednak jednocześnie budka to jest moja praca i muszę tutaj <laughs> pracować, a nie tylko nagrywać, czyli jakby robię wiele rzeczy naraz. Tak samo jest podczas live'a, czy jakichkolwiek innych nagrywek, które tutaj robię. I wiecie, wy widzicie mnie uśmiechniętą, ale tak naprawdę na przykład teraz w środku jestem delikatnie, powiedzmy, podirytowana, bo chciałabym to zrobić jak najlepiej i boję się, że po prostu to nie wyjdzie, tym bardziej, że na przykład nagrywam tutaj z mikrofonem, a nie wiem, czy on wyjdzie tak, jakbym chciała, przez to, że właśnie jest tyle tutaj bodźców i tyle różnych rzeczy dookoła do zrobienia, więc bierzcie to pod uwagę. Super praca, ale musicie mieć cierpliwość do ludzi, cierpliwość do maszyn, cierpliwość do samego siebie, a przede wszystkim, jakby wiecie, dobre nastawienie, bo jeżeli wy będziecie ze złym nastawieniem na przykład rozmawiać z ludźmi, z klientami, to ci klienci będą wam odpłacać tym samym. I ja mam jedną tylko podstawową zasadę, że jeżeli ktoś z klientów jest dla mnie niemiły, nieuprzejmy, chamski, wulgarny, to ja po prostu odwdzięczam się, może nie do końca tym samym, bo na przykład jeżeli ktoś jest do mnie wulgarny, to wiadomo, że wulgarna w stosunku do niego nie jestem, ale na przykład odwdzięczam się zgrzędłą miną, nie wiem, czy tak się mówi, po prostu nie jestem tak uśmiechnięta, zawsze witam klienta z uśmiechem na twarzy, wiecie, dzień dobry, ha, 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 hi, hi, ale jeżeli ktoś nie jest tak łaskawy i tak uprzejmy jak ja, to automatycznie moja mina zmienia się w bardziej ponurą, nie interesują mnie jakieś tam sprośne żarty czy coś takiego, to od razu ucinam. I tak polecam każdemu, kto pracuje z ludźmi. <laughs> Zostanę sobie już tu, póki nie ma na razie ludzi, bo naprawdę przyjemnie mi się siedzi tutaj na tej ławeczce. Dostałam jeszcze też pytanie, co robię podczas tego, gdy nie ma sezonu budki. Słuchajcie, to tak jak mówiłam wcześniej, to nie jest moje jedyne źródło utrzymania. Tutaj ta budka, ja też mam swoją firmę, więc Budka to jest typowo hobbystyczna, taka odskocznia dla mnie, wyjście z domu, właśnie kontakt z ludźmi. Ja jestem dosyć otwartą osobą, w sensie nawet nie dosyć, uważam, że jestem po prostu otwartą osobą co do ludzi i podczas wakacji, gdy właśnie tak świeci słoneczko, to naprawdę jest super przyjemnie sobie posiedzieć tutaj w tej budce. Właśnie nie zawsze, ale ja wyciągam pozytywy i zobaczcie, mogę sobie posiedzieć, nagrać dla Was Q&A, gdy świeci dla mnie słoneczko i jeszcze przy okazji się opalam. Ile zarabia się w budce z lodami? To wszystko zależy, słuchajcie, od waszego pracodawcy, na jakiej zasadzie się rozliczacie, bo były też pytania o to, czy dostaję dniówkę, czy dostaję wypłatę na miesiąc. Ja w ogóle pracuję tutaj na zupełnie innych zasadach i jakby to jest, wiecie, wszystko objęte tajemnicą tutaj zawodową. <laughs> Nie wiem, czy tak się mówi, więc tutaj takich szczegółów Wam zdradzać nie będę, ale to ile Wy możecie zarabiać w takim miejscu, to wszystko zależy od tego, jak się dogadacie z szefem, czy dostajecie wypłatę każdego dnia, czy dostajecie, nie wiem, co tydzień, co dwa, co miesiąc, to też wszystko zależy od tego, jak się dogadacie. I zobaczyłam właśnie, że widać tak ten stolik. Ja naprawdę mam nadzieję, że ten filmik wyjdzie w miarę okej i że będzie Wam się on podobał. Więc jeżeli oglądacie go, to please zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podoba, bo naprawdę zaczyna przychodzić załamanie, że ten filmik w ogóle nie wyjdzie i że ja się tak staram, a tutaj wyjdzie klapa jakaś wielka i że będę musiała nagrywać ten filmik drugi raz. Chociaż podejrzewam, że na 99% będę musiała ten filmik nagrywać drugi raz. Czy praca w budce wymaga tego, żeby znać różne języki? I tu po raz kolejny, słuchajcie, to wszystko zależy od tego, gdzie pracujecie i jakiego macie pracodawcę. Ja pracuję w budce w małym mieście, gdzie ten język nie był wymagany w ogóle przy rekrutacji. Tak naprawdę bardzo rzadko zdarza się, że obsługuję kogoś po angielsku. Zdarzyły się takie sytuacje, ale to naprawdę wydaje mi się, że na palcach jednej ręki mogę Wam policzyć, ile razy obsłużyłam kogoś w języku angielskim. Ale jeżeli, nie wiem, pracujecie może gdzieś na granicy albo na przykład nad morzem, nie wiem, w takim Świnoujściu, do Świnoujścia chyba często przyjeżdżają, albo do Międzyzdroi. Nie, chyba do Świnoujścia często przyjeżdżają na przykład Niemcy na wakacje, więc tam mogą coś takiego wymagać, przynajmniej tak mi się wydaje, ale tak jak mówiłam, wszystko zależy od pracodawcy. Chciałabym założyć swoją budkę? Oczywiście, że tak, oczywiście, że w przyszłości bardzo gdzieś bym chciała coś takiego mieć swojego. Nie zamykam się na ten temat, zobaczymy tak naprawdę, co życie przyniesie. Słuchajcie, ostatnie pytanie, bo właśnie już nawet stoję tutaj przy zmywaku, bo będę sprzątała, bo całe szczęście zaraz zamknięcie budki, czyli mój jeden z ulubionych momentów w trakcie pracy. Ostatnie pytanie jest takie, czy mój szef wie o tym, że nagrywam i czy nie ma nic przeciwko? Wie, że nagrywam. Tak mi się wydaje, że wie, bo gdzieś tam na przestrzeni ostatnich lat, nie wiem, czy na przykład rok temu gdzieś przewijał się ten temat, więc wiem, że wie, że nagrywam.
Skoro wie, że nagrywam, to raczej nie ma nic przeciwko, bo raczej chyba by mi coś powiedział, ale raczej nie ogląda. Bo gdyby oglądał, to właśnie, nie wiem, wiedziałby chociażby to, że zmieniam tą budkę. Przekonamy się w najbliższym czasie, bo piąta część budki już niedługo na moim TikToku, także śledźcie koniecznie. Zawsze w słoneczne dni mam tutaj takie piękne słoneczko na koniec pracy, więc żegnam się z Wami. Pamiętajcie koniecznie, żeby zasubskrybować mój kanał, żeby być ze wszystkim na bieżąco. Jeżeli macie jeszcze do mnie jakieś pytanka, to zaobserwujcie na Instagramie, bo tam będą takie właśnie okienka, gdzie możecie zadawać pytania dotyczące budki, bo pewnie będę ich jeszcze trochę nagrywała. Lecę sprzątać. Życzę Wam miłego popołudnia, poranka, dzionka, czy kiedy tam tylko to oglądacie. Buziaczki. Bajo!